Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Dzisiaj w ramach y, rozluźnienia atmosfery, jeśli chodzi o shogi. Jestem po Krakowi. Wyszło jak wyszło, troszkę się wygrało, troszkę się przegrało. Yy, stwierdziłem, że nagram coś innego z aplikacji, tym razem zajmę się aplikacją Shogi Quest. No i będę starał się mm, zaraz to zrobić. Jak widzicie, trzeba utworzyć konto. Edukacja na maxa. OK. Konto utworzone. No to jedziemy. Start. OK, to są na czas maty. Spróbujemy szybko rozwiązać. Nie wiem, jak mi to szybko pójdzie. Testowałem to ostatnio, nie było tak szybko. Mm-hmm. Pionków nie mam tutaj. Zobaczymy, zobaczymy. A, złoty. Dobra, dobra, dobra. Hmm. Tak, tu chyba tutaj będzie. Jeżeli się źle rozwiąże, to, to jest... Yy, troszkę więcej czasu się traci, więc zobaczymy, jaki mi się tym razem uda rekord zrobić. Hmm. Po prostu tak? No dobra. Skoczek. Hmm. Ups, no właśnie, błąd zrobiłem, coś nie zauważyłem. Hmm, hmm, hmm. Wygląda jak promocja. Tutaj ucieczka grozi. Hmm. Klasyczny taki macik. Tutaj. Ok, szesnaście, szesnaście zrobiłem. Wiem, że koledzy robią troszkę więcej, więc się chyba nie popisałem. Yy, zdradzę wam sekret, że czwartodanowiec średnio robi około trzydziestu w takim czasie. Także tak to wygląda. Co jeszcze jest dostępne w Shogi Quest, bo może to o tym warto się powiedzieć. Tylko teraz jak tutaj mam cofnąć? Nie tak, cofnąć. Yy, może do aplikacji muszę wrócić. Yy, o, w ten sposób.
Są jeszcze... A, bo są jeszcze, mogę, mogę zrobić jeszcze na podejście i są jeszcze maty. Codziennie po dziesięć do rozwiązania. Ja spróbuję podjąć wyzwanie jeszcze raz tych matów na czas. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Hmm, jakoś szybciej mi teraz chyba idzie. Ale nie chcę chwalić dnia przed zachodem słońca. Zobaczymy, zobaczymy. No gdzie ten mat? Mm, <laughs> no promocja. Mm-hmm. Nie, aj. Jedna wpadka już była. Co dalej? Hmm. Nie, tu trzeba zablokować wyjście. Hmm. Oj. Tym razem dwie wpadki. No i gdzie tu jest? A, bo złoty jeszcze jest na ręce. Dobrze. No dobra, jakoś na razie idzie. Mhm. No chyba już rekord pobiłem swój. Zobaczymy, jak bardzo mi się to uda zrobić. Też kwestia, jaki mat się trafi. Yy. O! No dobra, tym razem zrobiłem dwadzieścia. To jak widzicie można. Reklamę jakąś, podziękujemy. Chyba nie mogę przewinąć jej. A, już przewinąłem, dobra. Czyli dwadzieścia na razie mój rekord. Spróbujmy jeszcze w ramach odcinka może wyzwanie matowe zrobić. Co tu mam za mata? Tutaj możemy sobie już pozwolić na, na analizę. Chyba mamy na mata trzydzieści sekund. A to jest, widzę, prosty mat, tutaj nie ma specjalnie na czym myśleć. Tutaj widzę, pośpiesza mnie, tak? Hmm, coś wam nie pokazałem jednej rzeczy, ale to zaraz wam to pokażę. Tutaj będzie po prostu poświęcenie gońca, żeby tędy <coughs> król nie uciekł. No i prosta rzutka złotego. I ten problem rozwiązało dziewięćdziesiąt procent ludzi, więc nie jestem jakiś wybitny. Hmm. Tutaj wydawało się, że tutaj trzeba rzucić złotego, ale no koń zbiłby. A w ten sposób właśnie jest mat. No i ten problem, na ten problem ktoś się złapał, bo troszkę mniej osób go rozwiązało. Tutaj... Hmm.
Jakie jest rozwiązanie tutaj? Wydaje się, że potrzeba wziąć generała. I tutaj widzę, że to jest, to była ta droga. No, troszkę trudniejszy był problem, jak widać. Hmm. A, po prostu rzucić skoczka, a następnie rzucić złotego, żeby zrobić miejsce. No dobra, jakoś to idzie. Dobra. Tak zacząłem się spieszyć po tym, gdzie tutaj, tutaj jest groźba ucieczki. Tutaj trzeba. A i ten problem, że ewidentnie był trudny, bo dwadzieścia procent ludzi nie dało rady sobie z nim. Mm. <laughs> No tutaj zablokowany jest. Czyli trzeba jakiś, no ma za srebrny na przykład. Nawet trzeba byłoby zrobić w ten sposób, bo tej srebrny pozwoliłby na ucieczkę. No i też tej problemy niektórzy mieli. Hmm. Czy ten skoczek jest tak tylko po to, żeby dowcipy robił, czy nie? Tutaj czas już mnie srogo męczy. Wydaje się, że nie no. No co to po tym skoczku? To jest na pewno... No i co ja mam potem zrobić? To jest zły ruch. Aha, za każdy ruch mi przedłuża mi troszkę czasu. Aha, chyba już rozumiem, na czym polegał problem. Prawdopodobnie tutaj trzeba było poświęcić skoczka, żeby się odsłoniło. Hmm. A potem co? Potem? No co to za problem? To, to jest, to jest w sumie dość ciekawe. Przydałby mi się jakiś generał. A, okej. Kumam już, czacze. Tutaj poświęcamy skoczka. Następnie zrzucamy tutaj wieżę z szachem. Musi złoty zbić. Yy, ale nie ten koń przeszkadza tutaj. Nie ma, nie daje reaktywować tego. No nie wiem, no nie wiem. Tutaj. Jak to rozwiązać? Jak macie rozwiązanie? Jak zrobicie to szybciej ode mnie, to gratulacje. Ja ostatnio prawie w ogóle nie ćwiczyłem. Poza tym, że grałem sobie troszkę. Yy, tutaj no tak kusi, żeby to jest ten skoczek tutaj, to, na to pole, ale Hmm. No wieża faktycznie to... No nie wiem. No z pionkami nie miało, nie było tutaj co robić z pionkami. No nie, zobaczymy, może. No tutaj to wydaje się jest prosty problem. A i tutaj chyba skończyłem. Mogę obejrzeć reklamę jakąś albo sobie poczekać i ja sobie poczekam. No dobra. I tym sposobem zrobiłem dziesięć dziennych matów i dwa takie na szybko. Ogólnie polecam tej, to, to chyba, tak można myśleć, że zdaje, że można po kolei ten program polecić. Szczególnie, że tutaj jeszcze są także joseki są, czyli przypominam dla tych, co nie zna, wiedzą otwarcia. Fakt, że to po japońsku jest, nie, no nie wiem jeszcze jak to, to w ogóle wygląda, a możemy zaraz zobaczyć jeszcze. Mamy jeszcze chwilkę czasu. Aigakari, zobaczmy. Aha, i tutaj obserwujemy w oparciu o partię widzów. Partię, gra, partię graczy. Play now. Aha, i co teraz bot, bot, bot mi się teraz dostanie? No dobra, ale co to, to aha, to ma, będę grał cały czas po prostu z botem tylko. No to wezmę. I generalnie bot dał się ojechać, jak widzicie. Chyba to jest chyba raczej wymuszenie, że pod kątem pewnych ruchów nam gra. No nic, nie będę tego kontynuował, tej masakry. Zobaczmy, tam jeszcze była opcja View Game. Mm, to jakoś mogę to cofnąć tutaj, to jest... Hmm. Dobre pytanie. No w każdym razie program przynajmniej jest ciekawy i godny rozpatrzenia, jeżeli go nie znaliście. Ja może tak będę, może kiedyś zrobię jakiś tam jeszcze taki odcinek, z jak to będzie mi dalej szło. Na razie nie będę już przedłużał. Mam nadzieję, że film Wam się oglądał i widzimy się w kolejnych odcinkach e, z Shogi. Trzymajcie się, powodzenia.